Życie jest jak długa rolka papieru. Na początku wydaje się, że mamy przed sobą nieograniczone ilości miejsca do zapisywania naszych marzeń i planów. Ale im dłużej biegnie, tym bardziej uświadamiamy sobie, że miejsca jest coraz mniej. Czasem zdarza się, że coś, co kiedyś wydawało się ważne, traci na znaczeniu. Inne rzeczy natomiast stają się dla nas coraz bardziej istotne. Warto więc zawsze pamiętać, że rolka życiowa to tylko jeden egzemplarz. Nie ma możliwości cofnięcia się i poprawienia jakichkolwiek błędów. Dlatego też ważne jest, abyśmy starali się żyć pełnią życia, nie tracąc czasu na rzeczy, które nas nie interesują lub nie przynoszą nam jakiejkolwiek radości. Warto też pamiętać, że każdy ma swoją własną rolkę życiową i nie ma dwóch identycznych egzemplarzy. Nie można też zapomnieć o innych ludziach, którzy przecinają naszą drogę. Niektórzy zostaną tylko na chwilę, inni na dłużej. Warto dbać o relacje z tymi, którzy są dla nas ważni, by na końcu naszej rolki nie pozostać sam na sam z samym sobą. Nie wiem, ile jeszcze metrów naszej rolki zostało do przebiegnięcia, ale jedno jest pewne, zależy to tylko od nas, jakie historie i wspomnienia na niej zapiszemy.